Hej, tu Jerry.
A tu Sebas!
Dzisiaj kolejny odcinek serii Zagrajmy w...
Sacred 2. I już na początku rozpierdziel na maksa.
Tu jakiś czempion. Podrasowany.
Czujesz tą trawkę?
No. Nie.
Mamy nadzieję, że teraz nas nie będzie crashować na pulpit. Gierka, tak jak w ostatnich odcinkach.
No. O w mordę. Jakie przedszkole?
Ty masz miksy?
Przedszkole dla truposzy. No, mix to tutaj full jest. Dobra, żeby się nie expić za dużo. Tą stroną w ogóle? No. Chyba ją. Tak.
No.
Chyba przez ten most trzeba przejść.
Nie przejdziesz przez krzaki. Nie pamiętasz?
No zapomniałem, no. Zbloczyli mnie.
What the fuck? Woda. Da się przejść? Jest.
A, dało się przejść. O, dupa. No, co za szczury. Ile ich tu jest?
I najgorsze jest to, że one ciągle za tobą łażą. Ty mocy nie załączyłeś.
Właśnie.
Wow. Który to już będzie odcinek?
Ósmy.
No. Porządek musi być.
Ordnung muss sein.
What the fuck?
Ten. No.
You Deutsch?
Ja. Bitte. Deutschland, Deutschland. Oh man. <laughs> Jasny widok. Faktycznie jasny. No nie mogę powiedzieć, że nie. Tu jakieś krzaczki.
I szczureczki, które mają na ciebie chrapkę.
Jak zwykle.
Dobrze idziesz?
Tak. O! Myślałem, że to żabki jakieś albo coś.
O Jezu.
Matko Boska.
I znowu ten z tym kutaskiem lata tam. Ten z tą maczugą, widzisz?
Mhm.
Weź go na hita. No.
O, mroczny gryzoń, wow.
Brawo. Dobra, spieprzaj od nich.
Nie ma się co za dużo expić.
Mało daje.
Wow, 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 wow. Lak. Lak, lak, lak.
Ała. Jakie szczurki? Ty, łopata tam leżała.
Łopata. Tędy czy tamtędy?
Dobrze chyba, wiesz. Trochę drogą i w prawo. No drogą idź.
No. Te szczury mnie denerwują. Łażą wszędzie za mną.
No lubią cię i tyle.
No ale ja ich nie lubię i
Tępisz po prostu.
po prostu.
Czekaj chwilę. Graj, graj. Okej, wróciłem. O, on ci pomaga, widzisz? Jest dobrze. Is good.
Ja.
A ja. Majsta. <laughs> Kaput.
Ja, kaput. Hitler kaput.
Epic fail.
Znaczy czachozjeb.
<laughs> Dokładnie.
Czachogłów, o. Nie będę się wyrażał.
Ty chyba dolazłeś.
Nie przyzwoicie, tak, to doszłem, szedłem, doszłem, szedłem.
Aha, oni cię napieprzają.
Jak zwykle bywa.
Ale ty ich na hita weźmiesz.
Dalej pałką. I need you. Tyry, ty, ty. Lo, lo, lo.
What the fuck?
A ja tego nie miałem. A
Mamy save'nięte i nas gdzieś wywaliło. Ty, on nas przeniósł.
Co za baran. O, man, jeszcze nas zabić chce. O, niezły ciulek.
Śmiecie, mam 8. poziom, więc się nie dziw. On, wiesz, co twój ludek teraz powiedział?
Jufus. Co?
Twój ludek przed chwilą wypowiedział takie fajne hasło. Nie możesz mnie pokonać. A my mamy zaraz 9. poziom. Czy tam LV?
I nazad? Czy tak?
Nie.
chyba nie.
Ty, pozwiedzaj tu.
No, idę właśnie.
A, myślałem, że tu jest wyjście.
Bo jest wyjście.
No! Fucking shit, man!
Jest.
Holy motherfucker shit, what are you doing? Patrz, gdzie wylazłeś.
A. No spoko.
Do niebieskiego najpierw, nie?
Czemu muszę się cofać?
Może wleć tam z powrotem.
A po co?
Pozwiedzaj jaskinię.
Nie chcę.
Żal. O.
O, jaki szczurek.
Szczur! 15 kilo! 15 kilo!
A ciekawe czy goda.
On ma ósmy poziom.
My też. Czyli na hita pójdzie. <laughs> Prawie. Może na kilka hitów.
Yes.
No, czemu to się nie chce włączyć?
Yes. Coś masz włączone?
Nie.
No jak nie?
Nie.
Kliknij jeszcze raz. O, teraz.
O, teraz się włączyło dopiero. No patrzcież, patrzcież. <gasps> Znaleźliśmy kulę trucizny. Tutaj takie runki się znajduje i one dają odporności różne. I ta daje odporność 18 na truciznę. Wiesz, jak ja się znam? Widzisz?
Jak kot na gwiazdach. <laughs>
Ha, ha, ha. Może kot się na gwiazdach zna. Ha, i by cię zabił. Ha.
Dlatego też to powiedziałem.
I umarły. A nazwy nie ma. Nie mają nazwy. Co za bezimienniki.
Bardzo ciekawe.
Bardzo.
Interesujące.
Nie wyżycie. This is Sparta. But this is football.
Yeah, bitch.
Dobra. Tą misję zrobimy i chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
Być może.
Czyżby tu w lewo? Czyżby nie?
Tak.
Możliwe, że tak. Możliwe, że nie. Pełno tu szczurów się pląta. No właśnie.
Hopie.
Musimy nabić level. 9.
No to nadupcaj.
Spontanicznie. O, gdzie myszka? <laughs> Kradziono mi myszkę. I dano mi szczurka. Ui.
Jak to kwiczy.
Jak maciora.
Jest dziewiąty.
Jebi czas, idziemy do misji. Jaki ten, jakie czerwone oczy.
Jak mój królik. Mały.
Uwierz, to jest demoniczne stworzenie. To twój królik też.
Co, królik? To wiem.
<laughs> No, jak?
No, prosto.
No nie idzie.
What?
Zakopał się.
<laughs> Dzwoń po Zetora.
<laughs> No hol, no hol, no holy shit.
No i tu wejdziesz. Tu masz bramy niebios.
A tam nie mogłem wejść, no to.
Przywlokłeś ze sobą armię zoch.
Arm.
Szczurki!
Szczurki, komorki. O motherfucker.
W tym odcinku już tak nie zdążymy dojść.
Co ty, zaraz kończymy.
No wow. Jak prosiaczki.
O, żarcie wypadło.
Uwaga, leci żarcie. Ham. Chrząstka. Dziwne, żeby szczury kwiczały jak prosiaczki, no ale dobra. Może jakieś mutanty to są.
No, na pewno.
Albo twórcom gry się pomyliły dźwięki i do szczurów dali dziki.
No może. Nigdy nic nie wiadomo, jak zwykle conditions, vitalitions i scooptions chyba.
I wit.
No, scooptions raz.
No.
Inoros.
Więc okej. Więc kończymy pomału.
No. To co, do zobaczenia.
Nara.